No, Ewelina.
Zobacz.
I tak, tak codziennie jest tyle gapiów?
Codziennie, latem. O, patrz, patrz.
Co?
Zobacz, zobacz.
Jeszcze minuta.
Patrz, Ewelina.
Nie.
Patrz, już zaraz, będzie kilka sekund.
Jeszcze minuta.
One się otwierają.
Minutę.
Otwierają.
A to jest mało.
Ty się cieszysz, bo o jedzeniu już myślisz.
One się otwierają te drzwi.
Zobacz, cicho, cicho. Jeszcze nie, jeszcze się nie otwiera.
Będą rzucały kiełbachami.
Tak.
Zobacz, zobacz.
O, o, patrz, patrzcie, patrzcie. Widzisz? Zobacz, będą drzwi się otwierają, tak? Widzisz?
Ale
Ewelina, widzisz?
Widzisz?
pije jakieś głowy stoi.
Małe szare, tak? Małe szare.
No nie, no tak.
Takie szare, czarne.
Tak.
O,
Na zegarek. Ale teraz się już otwierają.
o widzę, tak.
Ewelina, widzi? I co robią? To wychodzi. Koty, psy czy kozły?
Mama, zaraz będzie się To ten.
To oni. Marek i Marysia. Zróbmy zdjęcia. Teraz będą tak? A się babcie do siebie stają i potem się
Co? Co to jest?
Naprawdę, ja widziałam.
Jedno
Ale dawno.
Tak,
Ale tak.
I nagle się wyjaśniam.
O, zobacz, zobacz, zobacz.
Widzisz? Babcie
Szukają.
O, jeszcze
Skaczą.
cztery.
No, co to robią?
Pięć.
Siedem. Osiem. Nie, osiem.
Ja ile razy będą to robić, Jacek?
Co?
Dziewięć. Dziewięć.
No nie?
Dziesięć.
No jeszcze ile?
Dwa.